Dzisiaj serdecznie witamy na Dniach Otwartych w Szkole Pijarskiej w Łowiczu. I co dzisiaj możemy tutaj zaproponować? Mamy akurat stoisko z języka angielskiego, a motywem przewodnim jest nasz słynny Paddington. Paddington, czyli tak naprawdę nasz ulubieniec, pani, która uczy nas języka angielskiego, którą serdecznie pozdrawiamy, tak? I tutaj mamy wiele różnych przysmaków, które również właśnie się z nim kojarzą, czyli na przykład pomarańcze, takie dosyć słynne jak dla misia Paddingtona, czy też właśnie... Tak,
I mamy tutaj quiz. I właśnie jak ktoś odpowie dobrze na pytanie, może dostać słodyczka albo oczywiście się poczęstować.
Oczywiście, proponujemy właśnie dla niego takie charakterystyczne, można powiedzieć, kanapeczki z dżemem brzoskwiniowym, które właśnie bardzo lubił. Tak naprawdę zawsze nosił je u siebie w walizeczce, więc no tak naprawdę to była jego taki główny atrybut. Co tutaj mamy? Również deserki, które zostały przez nas przygotowane, ale także przez naszych uczniów, dlatego bardzo, bardzo dziękujemy za to zaangażowanie. Czy jakieś rogaliki i jego właśnie słynna teczka, która tutaj też nam dzisiaj towarzyszy. Dlatego zapraszamy do wzięcia udziału w quizie i tutaj serdecznie wszystkich pozdrawiamy i zachęcamy też na inne stoiska językowe, ale też właśnie na górze mamy klasę humanistyczną, czy też nową klasę geograficzną, także myślę, że naprawdę tutaj warto nas odwiedzić.